Zapraszam Cię na medytację, którą dobrze robić, kiedy mamy taki apetyt na słodkie. Nagrywam tę medytację zaraz po spotkaniu trzecim na warsztacie MAMA. To spotkanie było o ciele, o może nadmiernych kilogramach, a może niedowadze, o apetycie na słodkie i na słone. I tę medytację chcę poprowadzić właśnie w kierunku tego słodkiego, słodyczy. I mimo, że nie jestem teraz głodna, bo zjadłam bardzo dobry lunch, duży, syty, to jestem głodna słodyczy. I chciałabym, żebyś miała takie nagranie i żebym ja miała takie nagranie, tak naprawdę nagrywam tę medytację dla siebie. W każdym momencie, kiedy jestem głodna słodyczy i wiem, że tu w ogóle nie chodzi o jedzenie. Więc usiądź wygodnie, znajdź sobie dobre miejsce, takie bardzo wygodne i zacznij oddychać. Wdechy i wydechy przez nos na razie. A jeśli nosi cię i chodzisz właśnie po kuchni, po salonie, gdzieś w drodze, gdzie chciałabyś zjeść, to po prostu tam oddychaj. Skup swoją uwagę na oddechu. Połóż swoje ręce na brzuchu. Poczuj swój brzuch. Zapytaj się siebie, czego chcesz. Czego chcesz? I ta ciepła, płynąca czekolada, rozpływająca się w ustach, która jest już tutaj w Twoim zasięgu, to sprawdź, czy to jest to. A może coś miękkiego, jak taka bułeczka, pyszna, słodka drożdżówka. A może to jest ciasto, też takie miękkie, pyszne, rozpływające się w ustach i przynoszące ulgę ciasto. I oddychaj cały czas, jak ja to mówię, oddychaj.
I zobacz, skąd najbardziej pochodzi ten głód. Czy to jest twój brzuch, czy to jest twoja głowa, czy to może są usta, gardło, przełyk, czy to może są nogi. Skąd jest to wołanie? Jeszcze raz zapytaj się siebie, czego chcesz i zobacz, jaka część twojego ciała ci odpowie. I co to jest? Nazwij to. Chcę czego? Chcę czekolady, chcę ciasta, chcę bułki, chcę ciastka, chcę słodkości. Czego chcę? I teraz poszukaj ze mną, czego potrzebuję. O czym to moje chcenie mówi? Czego potrzebuję? Czy ja potrzebuję teraz błogości, ulgi, rozładowania napięcia, rozpłynięcia, dopchania, zapchania siebie? Może ja się boję, że coś chce ze mnie wyjść i ja chcę to jeszcze się zapchać, jeszcze się dopchać? Czy ja potrzebuję się uspokoić, zrelaksować, wypełnić, wyciszyć, zatkać? Czego ja potrzebuję? I jak już widzisz, rozpoznajesz swoją potrzebę.
To zobacz swoją mamę. Zobacz mamę siedzącą w fotelu, wygodnym, pięknym fotelu. Jaki ten fotel ma kolor? Jak siedzi twoja mama na nim? I zobacz, że siadasz na podłodze przy tym fotelu, przy niej. Poczuj już jej energię. Ona nic nie mówi. Mama dzisiaj nic nie powie. Mama po prostu jest i ci tutaj służy. Ten obraz twojej mamy ci służy. Mama jest. Cała dla ciebie. Siedzi na tym fotelu, a ty siadasz sobie na podłodze obok. Jak masz ochotę, to weź sobie miękką poduszkę i usiądź na tej miękkiej poduszce koło mamy. I zobacz, czy może chcesz położyć swoją głowę na jej kolanach. Tak właśnie, kiedy wiesz, że ona nic nie powie. Będzie cię tylko głaskać po głowie. Może jest teraz w tobie takie pragnienie tego, takie bardzo mocne pragnienie. Pragnienie jej miłości. Ale może się boisz tego, albo wręcz sobie nie wyobrażasz tego zrobić. To wtedy tam siedź sobie, po prostu siedź. I czuj tą mamę z tyłu. Czuj, że ona potrafi napełnić cię swoją miłością do ciebie. A jeżeli możesz, to połóż jej tą głowę na kolanach i poczuj, jak mama swoją ręką zabiera te twoje troski. Ona tak cię głaszcze i ty się tak rozpływasz. Taki miły, delikatny dotyk włosów i głowy. Poczuj nawet teraz, jak ja to mówię, poczuj swoją skórę głowy, jak się relaksuje. Poczuj, że cała od głowy do stóp się rozpływasz. I oddychaj.
Jesteś taka zadbana, taka ukojona, taka delikatna. Poczuj ciepło jej dłoni. Pozwól sobie na przyjęcie tego. Poczuj, jak jej dotyk, jej ciepło rozlewa się po całym Twoim ciele. Od głowy do szyi, wargi, piersi, Twój brzuch. Wręcz poczuj teraz skórę na brzuchu. Jak to pięknie płynie, a Ty się nasycasz. I pozwól, żeby płynęło dalej. Nic tu nie zatrzymuj. Nic nie musisz chować i zatrzymywać. Na zawsze masz dostęp do tego uczucia. Poczuj, jak Twoje ciało robi się takie mięciutkie, pyszne. I oddychaj. Nie zatrzymuj oddechu, oddychaj. I wydech ustami. Tak delikatnie otwarte usta miej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zapamiętaj to uczucie i otul się teraz. Zrób taki gest tulenia. Cała ty. Teraz dotknij też swoich rąk. Zobacz, jakiego dotyku teraz potrzebujesz. Poczuj swoje ramiona, które też się rozluźniają. I dotknij swój brzuch. Poczuj, jak się dobrze masz.
Poczuj tę błogość w ciele, to ukojenie. Ukojenie. I zobacz, czy możesz właśnie wstać od tego fotela i powiedzieć, że ty teraz idziesz do kuchni zrobić sobie ciepłą herbatę. Idź, zostaw tam mamę. Mama dała tyle, ile mogła i więcej nie może. A ty idź i daj sobie to ciepło, którego potrzebujesz, to ukojenie. Najpierw niech to będzie ta ciepła herbata. Poczuj jej smak. Poczuj, jak cię wypełnia. A potem sprawdź, czy potrzebujesz jakiegoś przytulenia, a może spaceru, a może relaksu, a może jesteś znudzona i potrzebujesz coś porobić. I wtedy bardziej ciekawi cię kawa. Kawa, która da ci kopa do działania. Ty teraz możesz o siebie zadbać i dać sobie to, czego potrzebujesz i czego pragniesz. Nie musisz już chodzić głodna. Ani głodna jedzenia, ani głodna miłości. Ty to wszystko już masz. Weź głęboki wdech i wydech.